Witam, moi drodzy, Daniel z tej strony. Dzisiaj chciałbym zobaczyć, jak wygląda różnica między Kodem, Warzone'em, a Battlefieldem i Redseciem, ale w sklepie. Teraz przejdziemy sobie do sekcji sklep, zobaczymy sobie skiny, jakie oferuje Warzone oraz Call of Duty i zaraz po tym przejdziemy sobie do sklepu z Battlefielda 6 i rerdsec'a i zobaczymy, jaki jest kontrast tego wszystkiego. Zresztą to jest niesamowite i też dodamy komentarz do tego wszystkiego, jak to może ewoluować na przestrzeni kolejnych miesięcy. Wydaje mi się, że jeżeli COD jest tutaj, a Battlefield jest tutaj, to to wszystko pójdzie w tym kierunku, że to się wszystko będzie mniej więcej spotykać gdzieś w połowie, ale zobaczmy, co się dzieje w Call of Duty. Oczywiście mamy Black Ops 7 do kupienia, premiera 14 listopada, aktualnie Black Ops 6 jest za darmo, bo przez jeszcze chyba 3-4 dni. No ale zobaczmy, mam tutaj skina z Dia de los Muertos, święty w Meksyku, typowy mariachi. Kolejno mamy po prostu team halloweenowy z różnymi skinami do broni i z różnymi mastery craftami. Okej. Strach na wróble. Okej. To jest... Dlaczego wam to pokazuję? Nie, żeby was zachęcić do kupna, absolutnie. Tylko dlatego, że chcę, żebyście zobaczyli ten kontrast między poszczególnymi skinami. Co tu jeszcze takiego kolorowego? O, na przykład. Proszę bardzo, coś takiego. Trochę jak Akuma ze Street Fightera wygląda. A, lecimy dalej. No nie wiem. Free Spirit. Tutaj mamy z bundlem do piły łańcuchowej. <laughs> I to jest akurat śmieszne. To jest akurat śmieszne, to mi się podoba. Czekajcie, zrobimy podgląd.
Enough talk. Let's get in the fight, huh?
Okej. Więc jakby ewidentnie nie ma co tutaj gadać, że nie, no Call of Duty jest bardziej, że tak powiem, przebojowy, żeby nie używać tutaj innego słowa. Operatorzy są bardziej, że tak powiem, no nie wiem. No niektórzy powiedzą kolorowi, Fortnite'owi, no są bardziej, można powiedzieć w cudzysłowie, że tak powiem, zachęcający do kupna, tak? Bo się wyróżniają. Nie są to skiny, które powiedzmy pozyskamy w jakim Battle Passie. No niektórym się będzie podobać coś takiego, taki futurystyczny skin, innym się będzie podobać coś takiego. No i trzeba przyznać, że kupują to wszyscy. Młodsi ludzie, starsi ludzie. Ja też nie mam nic przeciwko temu, że ci się to podoba. Podoba ci się to? Świetnie. Jakby to jest dla ciebie, tak? Ja nie krytykuję ludzi za to, że lubią takie skiny i nie Uważam się za jakiegoś lepszego człowieka, bo nie kupuję tych skinów. W każdym razie no karnet bojowy również wygląda mniej lub bardziej widowiskowo. Niektóre skiny są bardziej realistyczne, no ale później są inne skiny, które są mniej realistyczne. Teraz dla kontrastu zobaczmy to, co oferuje nam Battlefield. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w Battlefieldzie 6. Wejdźmy sobie w zakładkę sklep i zobaczmy, jak to wygląda. W sklepie mamy do kupienia poszczególne rzeczy. Przepustka bojowa, karnet bojowy w kodzie. Mamy też coś takiego jak Battlefield Pro, co nam umożliwia tworzenie customowych meczy, na przykładowo rerdsec, czyli na Battle Royale'u. W Warzone jest to za darmo, ale może ten rerdsec jest lepiej wspierany, bo nie testowałem, nie krytykuję, że tam jest za darmo, a tu jest płatne. Absolutnie, może tu, przez to, że jest płatne, jest lepiej wspierany. Na razie powiem, że nie testowałem, więc nie wiem, jak to jest. W każdym razie jest płatne, to jest jedna z opcji, która jest oferowana w Battlefield Pro. Natomiast zobaczmy sobie różnego rodzaju skiny i schematy, które są oferowane. Na przykład za 1100. Za 1100 Battle Pointsów, tak to nazwijmy. No za 1100 na razie mamy taki kamuflaż, który się w kodzie zdobywa za 3 zabójstwa z danej broni. Absolutnie to nie jest krytyka, to jest fakt ogólnie. No ale tutaj mamy za ile? 1100 ponownie mamy skina typowego z CS-a. Nie wiem, czemu mi się to od razu kojarzy z CS-em. Jest to skin z CS-a z schematem, a raczej ze skinem do broni, który wygląda w ten sposób, jakoś zawieszką, skinem do wibratorów, ja na to tak mówię. Przyzwyczajcie się. Kolejno lecimy dalej, może coś droższego. To jest 1500, 1300, 2250. O! Jeden z tych droższych, za 70 zł otrzymamy takiego operatora z takim wisiorkiem do broni. No i takim skinem do broni, czyli mamy 70 zł, moi drodzy, i w cenie mamy takiego operatora. Tutaj mamy za 90 zł, moi drodzy, mamy skin do spadochronu. Mamy w tym momencie skin też do operatora, który wygląda w ten sposób. I mamy skin do helikoptera, do broni, jakąś tam grafikę. Dalej, za 80 zł to jest prawie 1/3 wartości całej gry. No i tutaj jeszcze możemy zobaczyć sobie poszczególne schematy za 450 do na przykład do młota i do RPG-a, albo do jakiejś tam broni dodatkowej. Do żołnierzy tutaj najdroższy Najdroższy jest za cenę, za 80 zł, a tutaj za 1550 mamy dwa schematy do operatorów, które wyglądają w ten sposób i jakąś grafikę czołgu. I na ten moment chyba to wszystko, nic więcej nie jest tu oferowane, czyli jakby nie patrzeć, te skiny, które są tutaj oferowane za Battle Pointsy albo za pieniądze, są ogólnie mniej widowiskowe albo są takie, jakie COD oferuje zazwyczaj za darmo w Warzone albo w kodzie. Oczywiście to za darmo to też nie do końca, no bo czasami później są skiny do odblokowania, no ale kupisz karnet bojowy, który możesz sobie powielać później cały czas, no to tam są też takie skiny realistyczne lub w pełnej wersji gry, za zrobienie kampanii, za zrobienie czegoś, to są skiny, które są z kampanii i tak dalej, więc jakby te przyziemne skiny są po prostu, a tutaj są takie skiny do kupienia. Ja wiedziałem, że w kodzie próbowali takie skiny oferować w sklepie za 1900, 1500, 200, obojętnie i one znikały bardzo szybko. W sensie nikt ich nie kupował. I jakby powód jest jasny, bo nikt nie chce kupować tych skinów. W sensie, że jest ta wokalna, że tak powiem, albo głośna część społeczności, która nie lubi tych skinów i czasami tak przesadzają. Dla mnie, ja też uważam, że BBC Butthead to była przesada akurat, jeżeli chodzi o koda. Ale no fakt jest taki, że takie rzeczy się nie sprzedają. No i pytanie brzmi, co Battlefield zrobi i kiedy tą granicę zacznie zacierać? Bo mi się wydaje, że oni finalnie zaczną ją zacierać. Nie mają innej możliwości. Skoro gra ma przetrwać przez 3 lata, to gra musi zarabiać. Battle Royale jest za darmo, rerdsec jest za darmo, on musi jakoś zarobić, tak? Jak będą zarabiać? Battlefield Pro? Ile osób to kupi? Battlefield Pro? Nie wiem, co jeszcze mogą tam sprzedawać takiego, żeby ludzie chcieli to kupić, żeby ta gra się utrzymała? I ja się obawiam, że Battlefield w końcu, a raczej fani Battlefielda zaduszą tą grę, wymagając zbyt dużo na czasy, w których się aktualnie znajdujemy. No bo taki jest fakt. Albo wypuszczasz grę co roku i ta gra zarabia mimo wszystko, albo wypuszczasz grę co 3 lata i ta gra musi zarabiać jeszcze więcej. Taki jest niestety fakt i jestem ciekawy, jak to się wszystko będzie rozwijać. Ja jestem taką osobą, którą skiny nie bolą. Mogą być, nie muszą być. Ja w całej mojej karierze Warzone'a, Koda kupiłem 4 skiny chyba. A były ich chyba setki, więc no, a jak nie tysiące, no nie wiem, może przesadzam z tymi tysiącami. W każdym razie było ich dużo. Więc ja do tego nie przyciągam jakiejś tam uwagi, nie irytuje mnie, jak ktoś biega z danym skinem, mnie interesuje gameplay, ale wiem, że to jest tylko moja opinia lub to nie jest opinia, którą musisz mieć ty. Zdaję sobie sprawę, że są osoby, które nie chcą czegoś takiego. Jakby sugerują opcję wyłączenia skinów, ale tego nie prowadzą, bo osoby, które kupują te skiny, chcą pokazać te skiny innym. Tak to jest, no. Więc moi drodzy, tak wygląda te porównanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Bardzo ciekawe porównania mimo wszystko. Widać ten kontrast. Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć, cześć.